Siemaneczko, mięsożercy. Dawno nie było dniu zakupów. <laughs> Ulubionego vloga waszego, gdzie najwięcej leci zawsze na mnie hejtu za produkty, które spożywam i kupuję w marketach. Wracając dzisiaj z dnióweczki, z dwunastki w pracy, wstąpiłem przejazdem do Biedronki. Kupiłem malutkie zakupy, ponieważ miałem tylko jedną siatkę, a muszę przetrwać do poniedziałku. Jutro jest wszystko pozamykane, także wziąłem tylko tyle, żeby przetrwać. Jem bardzo dużo, także to naprawdę nie wystarczy na dużo. Obecnie spożywam, nie liczę dokładnie, tylko tak po prostu na oko myślę cztery pięć tysięcy kalorii dziennie, więc naprawdę trzeba trochę tego mieć w domu, w lodówce, żeby coś jeść i nie paść z głodu na tej mega rygorystycznej diecie, żywieniu karniwora. Dobra, zobaczcie, co fajnego kupiłem w Biedrze. Tam też można coś fajnego kupić, także zapraszam. No to kochani, patrzcie, co tutaj mam. Nie, tego kwiatka nie kupiłem. <laughs> On tu po prostu stoi na stoliku u mnie w kuchni. Dobra, lecimy. To, co zawsze muszę mieć w lodówce. Kupiłem burgery wołowe w Biedrze. Promocja do dzisiaj, także wziąłem ostatnie pięć opakowań. Słuchajcie, no skład jest po prostu rewelacyjny, no co tu dużo gadać. Mięso wołowe, sól, aromaty naturalne. No zobaczcie. Miodzio, totalne miodzio. Polecam każdemu te burgerki. Najlepsze burgerki na rynku. Zero syfu. Kraina mięs. Tak to wygląda. Do tego kupiłem co? Dwie szynki wieprzowe. Słuchajcie, to jest po prostu yy, firma, która produkuje moim zdaniem na markety najlepszej jakości mięso. Po prostu hodowla ich jest najlepsza. Także najlepsze mięsko z Doliny Dobra. Oczywiście od razu zaznaczam tutaj, nie ma tu żadnego lokowania produktu. Yy, reklamuję to po prostu dlatego, ponieważ to używam. Do tego pięć opakowań w mojej ocenie najlepszych parówek na rynku. Skład no rewelka. Jeżeli jeszcze tego nie mieliście, to naprawdę skład jest rewelacyjny tych parówek.
Mięso z kurczaka, sól, przyprawy, acerola w proszku, aromaty naturalne. No po prostu no nie ma się tu do czego przyczepić. Wszystko jest tu rewelacyjne. Mamy już trzy produkty marketowe i trzy produkty bardzo wysokiej jakości. Także naprawdę można za fajne, za fajną kasę tutaj coś dobrego wyszarpać. Lecimy dalej. Makrela wędzona. Taka oto zdobycz. dwieście dwadzieścia gramów. Proszę bardzo. Miód malina. Można wciągać. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Co ja jeszcze kupiłem? Słuchajcie, a kupiłem jeszcze cztery serki wiejskie. Czasami sobie nabijam tym białko. Jak wiecie, białko trzymam bardzo wysoko. Myślę, że około czterdzieści procent średnio w stosunku do wszystkich spożywanych kalorii przeze mnie. A jak słyszeliście, zjadam cztery pięć tysięcy kalorii dziennie. Nie liczę tego dokładnie, no to możecie sobie wyobrazić, ile to jest czterdzieści procent z czterech pięciu tysięcy kalorii dziennie. Tego białka naprawdę zjadam sporo, sporo. Do tego cztery jogurty naturalne. Już Wam powiem, do czego je wykorzystuję. A mianowicie robię sobie mięsko y, mielone na patelni i potem polewam go tym sobie jogurtem naturalnym. Także wchodzi to naprawdę jak złoto. Muszę Wam powiedzieć, naprawdę rewelacja. Do tego jeszcze co wziąłem? Wziąłem jeszcze trzy masełka, no bo jednak tłuszcz muszę nabijać. Tego tłuszczu mam jakieś sześćdziesiąt procent w diecie. Także naprawdę jeszcze muszę go nabijać masłem. Masło sobie <laughs> w różnych postaciach wcinam. Czasami po prostu go zagryzam jak batona. <laughs> No tak. No i to w zasadzie wszystko. To na pewno pozwoli mi przetrwać kilka dni. Być może nawet nie kilka, a jeden lub półtorej, bo widzicie, nie jest tu tego dużo. Także widzicie, kupiłem wszystko w markecie. Nie wiem, ile zapłaciłem, nie pamiętam. Jajeczek nie kupowałem, ponieważ mam tutaj półtorej palety jeszcze, czyli około trzydzieści jajek z wolnego wybiegu. Choć jak to już kiedyś Wam mówiłem, to nie jest wolny wybieg, tylko wolne więzienie kur. <laughs> Dobra, pozdrawiam Was serdecznie. Trzymanko, piękni ludzie.